Dobra, ruszyliśmy w końcu. Udało się ruszyć, żeby nie było. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie po raz pierwszy w grę na Robloxie o nazwie One Sky Vets Trolleybuses Place. Jest to ponoć gra o jeżdżeniu trolejbusem właśnie na Robloxie, także zobaczymy, przetestujemy, zobaczymy, czy wam się spodoba, zobaczymy, czy jest to dobra gierka. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie proszę suba, łapę, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Z tego, co już widziałem, tutaj jest firma, w której zaczynamy, mamy zajazd. Wzięliśmy też teraz tablicę, zapewne dokąd będziemy jeździć, w sensie to jest nasza tablica prawdopodobnie. Może możemy blachy sprawdzić, czy coś takiego, czy to jest nasze? Destination boards, all e, roads, no dobra, no sprawdźmy tak. To chyba będzie nasz pojazd. A jak ja mam to zrobić, e, powiedzcie wy mi. Dobra, tutaj nacisnąłem. Tak, to jest moje. You, your driver is Hogaton, playtime zero jeden, card I D. No i gdzie ja teraz tę kartę kładę? Bo mi się wydaje, że powinienem ją w teorii gdzieś tu z przodu położyć. Gdzieś tutaj położyć tę kartę, czy ja po prostu z nią jadę i nie potrzebuję jej położyć nigdzie? Czy ja ją mam gdzieś, wiecie, tutaj z boku dać jakby? A, włożyć? Nie, nie, nie mam pojęcia, powiem wam. Grab pole. A, tu się można... Tu się można złapać, dosłownie, patrzcie, barierki. Okej, złapałem się tak, że teraz... Okej, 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 czekajcie, tu z tyłu coś jeszcze jest. Co tu jest z tyłu? A, że ja mogę wejść nad... Okej, ej, czy ja muszę to sam podłączyć jakby, żeby trolejbusa... O kurczę, czekajcie, co to jest? Do czego to służy niby? Żeby tutaj nikt nie wchodził, czy, czy żeby nikt stąd nie spadł jakby? Bo wygląda to jakby mocno rozbudowana była ta gra. Patrzcie, hatch. Ja mogę wtedy tutaj powiedzmy stanąć. Możemy złapać za te linki, tak? I, i co? Powinniśmy to podczepić gdzieś tutaj na górę, tak naprawdę? Czy w razie jakiejś sytuacji ja powinienem to, to zaczepić? Nie mam pojęcia, ale powiem wam, już mi się podoba, bo jest to jakoś bardziej jakby ten, jest to bardziej zaawansowana gra, tylko no trzeba się będzie jej nauczyć zdecydowanie. I tutaj liczę w takim razie właśnie na wasze podpowiedzi. Dobra, to zamkniemy te drzwi. E, zapewne te tablice powinienem gdzieś dać, no mi się wydaje, że ona powinna, ta tablica być tu jakoś umieszczona. Ale w jaki sposób to zrobić, no nie mam bladego pojęcia, powiem wam. Okej. Chyba coś włączyliśmy powoli. Coś włączyliśmy, bo, bo przypominam, że to jest w ogóle trolejbus, więc no tutaj oprócz zwykłych rzeczy dochodzą jeszcze jakieś dodatkowe właśnie, nie?
Okej. I co to jest? To jest kierunkowskaz w lewo w ogóle. Wyłączony. Możemy jakoś uruchomić teraz. Czekajcie, bo tu są przyciski też. Pod J mamy światełka w środku. E coś naciskam. C mamy kierunkowskaz w prawo, dobra. Z kierunkowskaz pewnie w lewo. X są awaryjki, okej, to są dobre światła. Dobra, pod E nie wiem co robię i to jest gorsze, że nie mam pojęcia co robię pod E. G, H jest horn. R nie. Parking brake pod P. Dobra, trzeba biegi zmienić. Czy, czy coś takiego. Że ten pojazd mógł w ogóle jechać. Tutaj jest A dwa, A trzy jakby. Ale ja potrzebuję jakby wystartować, nie? I to, to jest najgorsze. Ten, ten początek, żeby wystartować. Czy ja potrzebuję faktycznie się jakoś podłączyć ręcznie do, do tego? Czekajcie, czy któryś z przycisków w ogóle... O kurczę, my tu musimy sporo rzeczy połączyć, powiem wam. A żeby to zrobić, to prawdopodobnie będę jeszcze potrzebował, yy, powiem wam, tej skrzynki takiej narzędziowej. Z tego co widzę, oglądam kurczę aż poradnik, żeby to, to zrobić, nie? Już prawie udało nam się ruszyć, oprócz tego, że musimy się jakoś podłączyć właśnie do tych linii. A żeby się podłączyć do linii, prawdopodobnie będę potrzebował, kurczę, tego. Yy, będę potrzebował jeszcze tej całej skrzynki, która była tutaj do, do dostania na początku i której mi się nieuste- niestety nie udało zdobyć. Jakby nie mogłem wziąć dwóch rzeczy naraz, nie? Więc wydaje mi się, że istnieje szansa, że trzeba było najpierw wziąć jedną rzecz, tego toolboxa osobno, a później osobno po prostu za drugim razem trzeba było wziąć jeszcze, no, te tablice z rozkładem jazdy. Dobra, musimy się przygotować do tego. Idę z toolboxem w takim razie. Spróbujemy coś z tym zrobić. Bo to musimy faktycznie tu, tutaj się pobawić. I w ten placement mode musimy cały się pobawić. Tylko kurczę, pieczone teraz. Tak, musimy sobie to zrobić.
Hatch. I tu, tu, tu będzie walka teraz, oto. Trzeba włożyć, wyjąć stare wkładki pantografów poprzez wybranie head wrench i kliknięcie prawym na wkładkę. O kurczę, a jak ja mam to zrobić, powiedzcie wy mi. Jakby ja nie wiem, czy jestem w stanie takie narzędzia po prostu sobie zrobić. Czy tego toolboxa powinniśmy móc jakoś postawić? Niby jest placement mode, ale nie widzę, że mógł tak go postawić gdzieś tu. No dobra, pole head wrench i co jeszcze, bo tę skrzynkę po, potrzebowaliśmy wyjąć. Dwie pole head insert jeszcze powinniśmy wziąć. Dobra, pole head insert i jeszcze raz pole head insert. Ok, teraz idziemy do tyłu. Złóżmy sobie to jeszcze raz. Robimy tak. Wyjmujemy stare wkładki pantografów poprzez wybranie head wrench i kliknięcie prawym na wkładkę. Ok. Czyli prawym przy, przyciskiem powinniśmy to zrobić. I teraz powinniśmy włożyć tutaj nowe po prostu. Kurczę, to nie będzie wcale takie proste, żeby to, to zrobić. Szczególnie jak się nie ma wprawy w tym. Dobra, jak ja mam włożyć te nowe? To, to mnie bardziej ciekawi. A, dobra, przytrzymać V, żeby włożyć te nowe trzeba. Więc zrobimy tak i tak. Dobra, mamy to. Część roboty udało nam się zrobić teraz. Świetnie. Teraz należy odłożyć stare wkładki i klucz. Ja to robię według poradnika od użytkownika Warszawski Miłośnik Kolei, jak coś. Także taki poradnik tu znalazłem. Mm, to teraz tak. Dobra, put item inside i put item inside. Dobra, nie mamy nic takiego. Włożymy od razu klucz do przekładni. Wybieramy reverser wrench i wkładamy pod siedzeniem, przytrzymując V. Okej, czyli kolejna rzecz do, do zgarnięcia. Yy, przekładnię musimy sobie zgarnąć i gdzieś tu pod krzesło dać. Dobra, to, to gdzieś tu powinniśmy chyba, o, tutaj dać. Mamy to. Dobra, czyli teraz tak, podłączamy te pantografy całe za fajdanem. Czyli musimy zrobić tak, yy, tutaj jesteśmy, bierzemy sobie to i powinniśmy to podłączać w ogóle Q E jakby, ale nie widzę, że mógł to powiększyć jakoś, tak? Jeżeli to, to jest, jeżeli dobrą rzecz w ogóle złapałem. Też nie jestem pewien na sto procent. Tak, i teraz to idzie wyżej, patrzcie, tu. O kurczę, czekajcie, to nie trafiliśmy tym. Niestety, grab pole jeszcze raz.
Niżej i... Którym, którym przyciskiem w ogóle powinniśmy to zrobić jakby? No dobra, chyba złapało mi tę jedną linkę. Okej, ej, to jest ciężkie. To jest, widzowie, ciężkie, naprawdę. Jeżeli o to chodzi. Tu faktycznie trzeba, czekajcie, tu o, tak jakby niżej, teraz wyżej. Okej. Jakby to trzeba fizycznie trafić yy, w te, w te linki, żeby to wszystko dobrze poszło. Czekajcie. Ja pierdzielę, to jest giga, ej, to jest giga zaawansowana gra jak na Robloxa. Ja się spodziewałem jakiegoś takiego serwera w typie P C D, a tu się okazuje, że naprawdę zaawansowaną grę dostaliśmy. Dobra, podłączyliśmy to i co teraz mamy zrobić? To mnie ciekawi, co dalej robimy. Dobra, podłączyliśmy te, te dwa pantografy. Teraz odpalenie, przyglądajcie się, co dokładnie robię. Okej, co dokładnie robi zawodnik? Zasiadł sobie tu. I teraz tak, on włączył tutaj praktycznie wszystko prócz tego. Tutaj zaznaczył wszystko. To włączył, ja pierdykam, ej, bez kitu. Ale tu trzeba rzeczy powłączać. Włączył to na dole po lewej, to co ja. Trolejbus odpalony, teraz czekamy, jak sprężarka nabije wystarczająco dużo ciśnienia. Drzwi zamkną się same w ogóle. Ponoć w razie W. O kurcze, pieczone, ty, no tego się nie spodziewałem, powiem wam. Teraz już prawie jesteś gotów do jazdy, załóżmy tabliczki kierunkowe, okej. Tabliczki kierunkowe to są te, które wzięliśmy i daliśmy tutaj praktycznie. Nie no, no tu powinniśmy to dać chyba. Czekajcie, jeszcze raz. Put item inside, put item inside. A, dobra, bo to jest small destination board, to jest normal destination board. Powinienem przecież założyć. Okej, okej, czekajcie, już, już kumam, kumam. Ja myślałem, że to chodzi o trasę, a to jest tak, to. To umieszczamy tutaj. Naciskamy sobie w to miejsce. Teraz bierzemy small destination board. I prawdopodobnie z tym lecimy tu i tutaj dajemy. Dobre, okej, okej. Ogarnęliśmy to sobie. <laughs> Ja pierdykam, ty. No nie spodziewałbym się, że to tak wygląda. No prawie już ruszyliśmy. Jeszcze chwilę. Ile tego w ogóle jest, żeby wystartować choćby? Tutaj chyba dużą. Dobra, destination. Route successfully changed to sześć. No to fajnie, to, to, to mnie się podoba akuratnie. Tutaj nie chcę czatu widzieć. Szczególnie, że takie o rzeczy są tutaj na tym. Bardzo nieładnie z twojej strony. Kurczę, mam nadzieję, że ja takich nie mam.
Dobra, ja nie mam takich proporczyków na szczęście. Trochę korek zrobiliśmy, ale my się uczymy podłączać dopiero. Więc tutaj mamy wszystko. Jeśli dostaliście taki komunikat, to oznacza to, że linia została pomyślnie zmieniona, potem dostaniecie nawigację do linii. Okej, czy on tu już zamknął? Usiadł praktycznie chyba. A, bo flagę sobie można dodać. Okej, jaką się chce, można dodać flagę. Zapomniałem o nastawieniu przekładni. Nakierowujecie na nią i klikacie prawym przyciskiem, jeśli chcecie jechać do przodu, jeśli chcecie jechać do tyłu, klikacie dwa razy lewym. No dobra. O kurczę, czekajcie, przekładnię wyjęliśmy. I teraz prawdopodobnie te przekładnie, tak? Yy, dopiero sobie nastawimy? No nie, no co jest? Czek- czekajcie, czekajcie, coś, coś mnie nie działa znowu. Czemu ja to zakładam tu? O, tak, dobra. Yy, step backward, for, forward. Okej, trochę to inaczej wygląda. Prawym, lewym. I teraz możemy jechać, już jest zaznaczone niby. Okej, a my nie możemy za bardzo inaczej i tak jechać. Dobra, czegoś dalej nie mamy. Parking brake. Dobra, ruszyliśmy w końcu. Udało się ruszyć, żeby nie było. Dzięki, dzięki dla, dla gościa, który zrobił tę całą... O kurczę, zrobił nam tę całą, ten cały tutorial. Ja pierdzielę, jesteś szefem, ziomek. Okej, ale jak to się samo się przechodzi pomiędzy? Te pa- pantografy całe same przecho... Okej, one same przechodzą, jak rozumiem, czy nie? Oj. Co ja miałem kółko jakieś zrobić? Jak ja się miałem przełączyć niby? Dobra. Jedno mamy. Tak, drugie trzeba dołączyć jeszcze. O kurczę, w nas wjechał gość. Dobra, rozłączyło się, a to Ruski wjechał. To można się było spodziewać problemów. Dobra, y, jedziemy stąd. Podłączyliśmy się chyba. Powinno nam znowu zacząć działać. Tylko nie wiem, czy znowu na to sprzężenie nie trzeba będzie poczekać teraz. <laughs> Ja pierdykam, jakie problemy. Pierwszy dzień w robocie i, i takie dymy się dzieją, nie? Dobra, zamykamy drzwi przynajmniej. Wszystko powinno być chyba już włączone i tak, nie? Dokładnie, powinniśmy móc jechać.
Jak to się... Dobra. To wymusza mi skręt w lewo, a ja chciałem jechać w prawo. Skąd ja mam... Jak ja mam wiedzieć, jak to skręci? Albo skąd to ma wiedzieć, gdzie ja chcę skręcić, nie? To jest moje pytanie. Na, na poważnie pytam. Bo w tym momencie, wiecie, ja pojadę, ale ja nie jadę z żadną trasą, nie? <laughs> I, I to jest fakt. Ja po prostu jadę. Skąd jakby ta maszyna ma wiedzieć, gdzie, gdzie jadę? W sensie, jak te pantografy mają za mną nadążyć, nie? To, to mnie mega ciekawi. Ej, no ciekawe to jest, powiem wam. Jakby jeszcze się człowiek nauczył tym jeździć faktycznie, składać to, to by było jeszcze lepiej. Że wszystkie rzeczy w ogóle wbijać. Dobra, ja bym chciał skręcić w prawo, powiedzmy. Ale czy... No i tyle z naszego skręcania było, proszę państwa. To yy, kierowało nas w lewo. No ja nie wiem, ja, ja nie wiem, powiem wam, w jaki sposób... Jakby my musimy jechać tam, gdzie... Gdzie jakby chce gra, czy jak to zrobić? Nie mam pojęcia. Możecie mi napisać jakieś komentarze, jak w ten sposób powinniśmy to prowadzić. Ja sobie na dzisiaj daruję, bo bez tego nie będę wiedział po prostu, jak jeździć. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć. Mam nadzieję, że nawet taki luźny odcinek wam się spodobał. Przynajmniej streściłem, jak podłączyć się i w ogóle zacząć jechać tym pojazdem. Zawsze coś, nie? Więcej wyszło niż myślałem. Elo.